Cześć wszystkim, z tej strony Michał, witajcie na kanale Klocki z Zapałem. Dzisiaj zapraszam Was na film o polskich legendach. A zacznijmy od kilku słów wstępu, abyście w ogóle wiedzieli, czym są legendy polskie. Otóż jest to projekt współtworzony przez kilku członków oraz sympatyków Stowarzyszenia Zbudujmy To. Inicjatorem całości jest Kamil Dudek, znany w klockowym świecie jako LegoKamillos. Projekt zakładał stworzenie makiet będących interpretacją polskich legend. Kamilowi udało się zebrać kilku śmiałków i tak powstało siedem prac. Bazyliszek, Smok Wawelski, Złota Kaczka, Pan Twardowski, Król Popiel, Lech, Czech i Rus oraz Śpiący Rycerze. Mi natomiast udało się niektórych z twórców tych prac namówić do tego, aby opowiedzieli co nieco o swoich makietach, dlatego rozsiądźcie się wygodnie i posłuchajcie o legendach polskich.
Cześć, jestem Jaskier i bardzo dziękuję Zapalskiemu za zaproszenie do tego filmu. Opowiem Wam trochę o dwóch pracach z serii Polskie Legendy. Pierwsza z prac, o której Wam opowiem, to Bazyliszek. Jest to praca mojego autorstwa i moc ten ilustruje legendę o tytułowym stworze, który rzekomo zamieszkiwał niegdyś piwnicę pod kamienicą przy ulicy Krzywe Koło w Warszawie. Bazyliszek przypominał połączenie wielkiego koguta i węża, a jego bronią były ślepia, za pomocą których potrafił zabijać bądź, w zależności od wersji legendy, zamieniać w kamień. Stwór został pokonany za pomocą fortelu. Użyto wielkiego zwierciadła, w którym no, odbił się ten magiczny, zabójczy wzrok bazyliszka i w ten sposób bestia została pokonana. Praca przedstawia scenę ostatecznego pojedynku z bazyliszkiem. Możemy zaobserwować tytułowego stwora, jak również śmiałka, który zszedł do piwnicy, uzbrojony właśnie w lustro. Myślę, że największą atrakcją tej pracy jest właśnie bazyliszek, którego zbudowanie zajęło mi najwięcej czasu. Cała reszta to jest tak naprawdę tło dla tego starcia, które tutaj się rozgrywa na pierwszym planie. Chociaż oczywiście też postarałem się o to, aby nie było nudno. Stąd mamy tutaj sklepienia w postaci łuków i podobny, podobny łuk ponad oknem, a także masę detali, czyli są pajęczyny w kącie, jest regał, na którym stoją beczki z winem, schody zrobiłem kręcone, żeby też coś tak trochę więcej się działo.
No i sama podstawka też upstrzona jest detalami. Mamy tutaj na przykład ofiary bazyliszka zamienione w kamień, mamy walające się butelki i innego rodzaju śmieci, są jakieś cegły, które odpadły z sufitu, są kałuże. No, starałem się, żeby nie było, nie było w tej pracy nudno. Drugą z prac, o której Wam opowiem, jest praca pod tytułem Smok Wawelski. Została ona zbudowana przez naszego kolegę ze stowarzyszenia Toltomeje. Jeśli chodzi o budowanie w tematyce średniowiecza albo fantasy, no to Tolto jest prawdziwym weteranem. I co zresztą widać w tej pracy. Praca zawiera wszystkie najpopularniejsze elementy legendy o smoku wawelskim. Mamy wyłaniającego się z pieczary smoka. Mamy oczywiście owce w formie przynęty tutaj w takiej humorystycznej konwencji, bo jak widać został do niej zaczepiony dynamit, który no, zapewne później rozerwie smoka od środka. Jest również Szewczyk, który jest autorem fortelu związanego z owcą. No a z góry na wszystko patrzy król oraz mieszkańcy miasta, no, liczący zapewne na to, że uda się rozwiązać problem ze smokiem. Chciałbym wspomnieć o jeszcze jednym elemencie tej pracy, a mianowicie, jeżeli przyjrzycie się, to na krzewie znajdującym się z lewej strony usadowił się inny gad znany z krakowskich legend, a mianowicie lagun.
Legenda o Złotej Kaczce. Dawno temu w lochach Zamku Ostrogskich w Warszawie żyła królewna zaklęta w złotą kaczkę, która tego, kto zdoła ją odnaleźć, uczyni bogatym. Szczęście dopisało Szewczykowi Ludkowi, który znalazł kaczkę i otrzymał sakiewkę złotych dukatów. Żeby stać się bogaczem, musiał je wydać do wieczora, z nikim się nie dzieląc. Nie był w stanie wydać wszystkiego i kilka dukatów podarował staremu wujakowi. Gdy to zrobił, złota kaczka odebrała mu cały majątek. Szewczyk wrócił do domu i zajął się ciężką pracą, bo nie bogactwo daje szczęście, tylko uczciwa praca, zdrowie i dobre serce. Makieta została zbudowana przez Krzysztofa Słomskiego. Całość składa się z dwóch kontrastujących ze sobą scen. Dolna to zimne i nieprzyjazne lochy pod zamkiem, gdzie biedny Szewczyk poszukuje bogactw złotej kaczki. No i najważniejszym elementem tej części budowli jest oczywiście złota kaczka i jej fortuna, natomiast górna część to czyste i wystawne wnętrza zamku, gdzie jego mieszkańcy zajmują się swoimi codziennymi przyjemnościami i do której Szewczyk chciałby kiedyś trafić. Do zbudowania obu części moca Krzysiek użył różnych kolorów, żeby pokazać oba światy. Ten, w którym Szewczyk szuka swojego szczęścia i ten, o którym marzy. Budowla jest zbudowana, jak sam autor to określił, raczej w starym stylu, bez zastosowania zwykłych technik. Jedynie w środkowej części kaczki jest zmieniony kierunek budowania o sto osiemdziesiąt stopni, a całość trzyma się na uciętym przewodzie pneumatycznym. No i warto zwrócić uwagę, że tył budowli również jest wykończony. Po pierwsze, żeby całość dobrze prezentowała się na wystawach na żywo, a po drugie, żeby schować konstrukcję półokrągłej piwnicy.
Legenda o panu Twardowskim. Pan Twardowski, zwany również Mistrzem Twardowskim lub Polskim Faustem, był szlachcicem, który według legendy zaprzedał duszę diabłu w zamian za wielką wiedzę i znajomość magii. Szlachcic przechytrzył diabła. Do podpisanego cyrografu dodał paragraf, że diabeł może zabrać jego duszę jedynie w Rzymie. Mistrz umyślnie unikał tego miejsca. Po wielu latach w karczmie pod nazwą Rzym bies dopadł w końcu Twardowskiego. W czasie uprowadzenia szlachcic modlił się do Maryi, przez co diabeł zgubił go po drodze. Twardowski wylądował na Księżycu, gdzie według legendy przebywa po dziś dzień. W swojej pracy uchwyciłem moment, w którym diabeł porywa pana Twardowskiego z karczmy Rzym. W dachu karczmy widać ogromną dziurę, z której wylatuje bies razem z mistrzem. Diabeł uwięził pana Twardowskiego za pomocą łańcucha, a sam Twardowski próbuje się uwolnić, używając szabli. Poniżej tej sceny widać dokładnie, jak wiejska gawiedź reaguje na całą sytuację. Mamy przerażoną niewiastę, zdziwionych mężczyzn i modlącego się księdza. Dodatkowo na makiecie umieściłem ogromnego koguta, który według legendy został stworzony przez samego Twardowskiego za pomocą tajemnej magii. Cała karczma została przedstawiona jako mała przydrożna gospoda, przed którą płynie mały potok, a wszystko w otoczeniu leśnego krajobrazu.
Cześć, z tej strony Kamil, twórca budowli fragmentu legendy o królu Popielu. Legenda ta opowiada o królu, który był okrutnym władcą, dbał on tylko o dobre wino, kobiety i śpiew. Z powodu złego panowania Popiela i jego niepowodzenia w obronie ziemi przed grasującymi wikingami, dwunastu jego wujów sprzysięgło się, by go usunąć. Jednak za namową żony otruł ich wszystkich podczas uczty. Zamiast, jak to było w zwyczaju, kremować ich ciała, kazał wrzucać zwłoki do jeziora Gopło. Widząc, co uczynił Popiel, pospólstwo zbuntowało się. Schronił się wtedy w wieży nad jeziorem. Jak głosi opowieść, gromada myszy i szczurów, które żywiły się niespalonymi ciałami wujów Popiela, wtargnęła do wieży, przegryzła mury i pożarła żywcem Popiela. Na budowli ukazałem moment ataku myszy na Popiela. Gryzonie dostały się do wieży, gdzie był król, poprzez drzewo, które pod ciężarem szczurów się uchyliło i uderzyło w mur, tworząc przy tym dziurę. Podwładni Popiela próbują ochronić władcę, lecz ich wysiłki są daremne, ponieważ tych myszy jest zbyt dużo, żeby je pokonać.
Witam serdecznie, z tej strony MOCart. Dawno, dawno temu trzech braci, Lech, Czech i Rus, przedzierali się przez puszczę w poszukiwaniu ziemi, na której mogliby się osiedlić. Pewnego dnia podczas wędrówki ich oczom ukazał się uroczy krajobraz. Rozległa dolina z pagórkami i oblana wieńcem niewielkich jezior. Na najwyższym wzgórzu, na starym dębie, orzeł miał swoje gniazdo. Uroczony tym widokiem Lech przyjął orła za swoje godło, a wokół dębu zbudował swój gród. Nazwał go Gniezdnem. Czech zaś podążył na południe, a Rus na wschód, w poszukiwaniu swych ziem. Na mojej pracy chciałem przedstawić moment wydarcia się Lecha, Czecha i Rusa z lasu. Dlatego też wybudowałem niewielkie drzewo, dodając wokół niższą roślinność w kolorze olive green. Z przodu pracy zbudowałem natomiast fragment jednego z niewielkich jezior w kolorze przezroczysto-czarnym, ponieważ ten odcień wody pasował mi najbardziej. Teren natomiast wykonałem w kolorze reddish brown z dodatkiem koloru dark brown.
Legenda o śpiących rycerzach. Według tej legendy u podnóża Giewontu leży komnata, w której znajdują się rycerze pogrążeni we śnie. Gdy nadejdzie odpowiedni czas, wstaną, by bronić polskiej ziemi. Do dziś wśród górali panuje przekonanie, że w tatrzańskich jaskiniach ukryty jest skarb. Tym skarbem ma być wolność, strzeżona właśnie przez śpiących rycerzy. Swoją pracę podzieliłem na dwa poziomy. Na dole znajduje się komnata z tytułowymi śpiącymi rycerzami. Musiałem zaopatrzyć się w sporo odpowiednich główek, ale na szczęście udało się to jakoś ogarnąć. Każdego rycerza przyodziałem w czerwone barwy i usadowiłem w różnych pozycjach. Zamontowałem też kolumny oraz paleniska, w których znajdują się lampki L E D. Nadaje to wszystkiemu całkiem przyjemny klimat. Zaraz nad komnatą z rycerzami zbudowałem kawałek Podhala, gdzie baca wypasa owce na hali. Obok natomiast znajduje się droga, po której spaceruje góralka z koszykiem polnych kwiatów. I tak prezentuje się cały projekt. Jeśli chcecie dokładnie przyjrzeć się wszystkim pracom, to zapraszam Was na profile instagramowe twórców. Linki podrzucę Wam w opisie lub w przypiętym komentarzu. Na koniec dodam tylko, że sześć prac zostało zaprezentowanych podczas niedawnych targów hobby. Zwiedzającym bardzo spodobał się cały projekt i sporo osób przychodziło do naszych makiet z dziećmi, opowiadając przy okazji o legendach. Myślę, że dla nas wszystkich była to najlepsza nagroda. Jestem też ciekaw, co Wy myślicie o naszych pracach. Napiszcie o tym koniecznie w komentarzach. Ja natomiast już się z Wami dzisiaj żegnam. Jak zawsze dziękuję za wszystkie suby, lajki oraz komentarze i do zobaczenia w kolejnym odcinku.